Sentyment w krypto jest dziś bardzo słaby. Inwestorzy poruszają się w otoczeniu strachu i niepewności, a sentyment dla rynku krypto jest momentami ważniejszy niż fundamenty, które za nim stoją. Dziś opowiemy sobie o przyczynach tej niepewności, zastanowimy się, czy i co może ten sentyment odwrócić oraz pokażę Wam prosty wskaźnik, który pozwala to badać. Jak zwykle spojrzymy też na wykres Bitcoina trochę szerzej oraz sprawdzimy, jak się trzyma rynek altcoinów, czy pacjent jeszcze oddycha, czy może już zmarł. Zapraszam bardzo serdecznie. Ja mam na imię Rafał, Gambit Tradera. Pamiętajcie, nic co mówię nie jest dla Was poradą inwestycyjną. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, dajcie łapkę pod filmem, skomentujcie i dołączajcie do społeczności Gambit Tradera. Link znajdziecie w opisie tego nagrania, a partnerem kanału Gambit Tradera jest platforma X T B. Przechodzimy już do głównego tematu tego nagrania, czyli sentyment na rynku krypto. To, że jest słaby, to chyba nie muszę wszystkim powtarzać. My zastanowimy się troszkę szerzej, z czego to wynika i co musiałoby się wydarzyć, żeby ten sentyment odwrócić. Zobaczycie też prosty wskaźnik, który pokazuje sentyment na rynku krypto. I teraz zaczynając od najważniejszych przyczyn tego negatywnego sentymentu. Otóż mamy ogromną korektę na rynku, mamy korektę około trzydziestoprocentową na Bitcoinie, na niektórych altcoinach to już jest grubo powyżej pięćdziesięciu procent. Takie duże korekty zawsze wpływa, wpływają negatywnie na sentyment i też jak sentyment jest negatywny, brakuje tych inwestorów, brakuje pieniążków, które napływałoby do rynku krypto, a to oczywiście przekłada się na to, że nie mamy wzrostów. Co więcej, część inwestorów w panice jeszcze wyprzedaje swoje kryptowaluty, co tylko pogłębia spadki. Więc duża korekta, niepewność, strach, no oczywiście też w przestrzeni publicznej pojawiają się z tego tytułu negatywne newsy. Mamy również teraz dużą korelację z rynkami tradycyjnymi. Jak krypto jest w dużej hossie, to rynki tradycyjne nie mają kompletnie żadnego znaczenia. Krypto idzie na fali dużych wzrostów, pozytywnego sentymentu i tak zwanej euforii na rynku. Dzisiaj tego nie widzimy, a to, że mamy dużą korelację z rynkami tradycyjnymi, każe nam brać pod uwagę wszystkie te czynniki, które na tradycyjny rynek finansowy wpływają, jak chociażby nieprzewidywalna polityka prezydenta Donalda Trumpa, wojny handlowe, które prowadzi z innymi krajami poprzez cła nakładane, zdejmowane, odkładane, ponownie nakładane, podwyższane, obniżane. To, tak jak powiedziałem wcześniej, jest bardzo nieprzewidywalne dla rynku, żeby nie powiedzieć wprost, wprowadza chaos na tym rynku. I przez to też, że prezydent jest coraz mniej nieprzewidywalny, to, że jest pro-krypto, co traci coraz bardziej na znaczeniu. Rynek chyba coraz mniej też wierzy prezydentowi Trumpowi w to, co on mówi i nawet jeżeli mówi, że będzie budował rezerwę kryptowalutową, rynek bardzo szybko dyskontuje tą informację. Jest szybki wystrzał, wzrost, który za chwilę sobie zobaczymy.
No i korekta, pogłębienie spadków i tak jak powiedziałem, rynek chyba coraz mniej w to wszystko prezydentowi Trumpowi wierzy. Jak już mówimy o korelacji z rynkami tradycyjnymi, no to też wszystkie dane, które spływają z gospodarki, dane, które no czasami zaczynają być bardzo słabe, też negatywne, pojawia się coraz więcej komentarzy recesyjnych, a jeżeli takie otoczenie gospodarcze mamy, to pamiętajmy również, że krypto jest aktywem bardzo ryzykownym i jak rynek wchodzi w tryb risk off, czyli wychodzimy z aktywów ryzykownych, krypto jest w pierwszej kolejności do wyprzedaży i inwestorzy wracają do dolara, wracają do aktywów bardziej stabilnych, bardziej przewidywalnych, bardziej bezpiecznych. Na koniec jeszcze warto wspomnieć o tym, że smart money, to mówię Wam już nie od dziś, coraz mocniej manipuluje czy też steruje rynkiem kryptowalut poprzez bitcoina. No i mówiąc wprost, wykańcza inwestorów indywidualnych. Coraz częściej czytamy na mediach społecznościowych, że ludzie do tej pory inwestujący w krypto, zarabiający w krypto, czy zarabiających na krypto mają tego powoli dosyć, ponieważ ruchy, które odbywają się na bitcoinie, są coraz mniej przewidywalne, coraz częściej mam wrażenie dochodzi do insider tradingu, czyli informacje, które gdzieś są znane wąskiej grupie ludzi, pozwalają tej grupie ludzi zarobić, podczas gdy indywidualni inwestorzy na tym najzwyczajniej tracą. To takie krótkie podsumowanie tego, co się wydarzyło w ostatnich dniach. Za chwilkę pokażemy sobie szybciutko tą korelację z indeksem Nasdaq U S sto, bo chcę Wam też pokazać, jak faktycznie to wygląda, ale zanim do tego szybciutko wskaźnik, który mam wrażenie większość z Was zna, którzy w krypto już jest. To jest wskaźnik Crypto Fear and Greed Index, a ja dzisiaj sobie ten wskaźnik wyświetliłem w TradingView, żeby zobaczyć, jak się zachowuje Bitcoin w momencie, kiedy ten wskaźnik jest albo bardzo wysoko i panuje ekstremalna chciwość, albo jest bardzo nisko i panuje ekstremalny strach. I jak widzimy, ta ostatnia korekta doprowadziła do tego, że wskaźnik spadł nawet do dziesięciu punktów, a te dziesięć punktów ostatnimi czasy, jak się cofniemy, mieliśmy w dołkach bessy. To jest jakaś przesłanka dla nas do tego, aby powoli się rozglądać za tym, czy przypadkiem rynek nie jest już tak mocno wyprzedany, że za chwilę może, może za chwilę, może za dłuższą chwilę nastąpić jakieś odwrócenie. Ostatnia korekta, ta długa w czasie, która się naprawdę kilka miesięcy tutaj nam rozwijała, spowodowała, że wskaźnik spadł do poziomu około siedemnastu szesnastu punktów, a teraz nawet wybiliśmy dołki na tym wykresie. Oczywiście tego wykresu nie analizuję, patrzę tylko, kiedy ten wskaźnik był nisko, kiedy był wysoko. No i oczywiście w drugą stronę, kiedy wskaźnik jest na bardzo wysokich polach, panuje euforia na rynku, czyli mamy te nieprzerwane wzrosty. Ostatnimi czasy mieliśmy naprawdę długi okres, kiedy Wskaźnik był na, na poziomach chciwości i bardzo dużej chciwości, czy też ten ogromny wzrost od, przez cały tak naprawdę dwa tysiące dwudziesty trzeci, część dwudziestego czwartego roku mieliśmy tutaj na bardzo wysokich poziomach, no i te ostatnie wzrosty po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, tutaj również mieliśmy wskaźnik na wysokich poziomach. To będzie mi mówiło niedługo, że być może ten dołek tutaj już gdzieś zostanie odnaleziony i o tym sobie za chwilę będziemy mówili, patrząc już na Bitcoina poprzez pryzmat analizy technicznej. Podsumowując, bardzo fajny wskaźnik, który w łatwy sposób pokazuje nam, jaki sentyment na rynku panuje i teraz, no tak jak Wam powiedziałem, większość z Was to widzi, wie, a ten wskaźnik tylko to potwierdza, sentyment jest bardzo, ale to bardzo zły. Zobaczmy zatem, jak wygląda korelacja z tym Nasdaqiem, rynkiem tradycyjnym. Powiedziałem Wam o tym, że w tej chwili jest bardzo wysoka, a jak jest bardzo wysoka, no to my nie jesteśmy w stanie w krypto rosnąć w momencie, kiedy rynek tradycyjny jest w korekcie, a jest w takiej korekcie, czy to Nasdaq, czy U S pięćset, czy Dow Jones Industrial Average. Ogólnie rynki finansowe są w sporych korektach, a ta korelacja do indeksów jest w tej chwili największa. No i widzimy spadek na Bitcoinie, spadek na Nasdaqu. I teraz, żeby trwale obrócić nam sentyment na krypto, żeby ta korekta mogła się naprawdę zakończyć, również musi się zakończyć korekta na rynkach tradycyjnych. A jak popatrzymy sobie na Nasdaqa, to już tak bardzo króciutko, to Nasdaq zbliża nam się do dobrej strefy, to jest osiemnaście tysięcy siedemset punktów, w której mógłby już odbić się i kontynuować ten duży, mocny trend wzrostowy, który nieprzerwanie trwa od ostatnio oczywiście ten trend wzrostowy od końcówki dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ta korelacja z Bitcoinem tutaj oczywiście jest bardzo dużo, bardzo duża. Końcówka dwudziestego drugiego roku to jest też dołek na rynku Bitcoina. No i tak jak powiedziałem, Nasdaq ma szansę tutaj już w niedługim czasie dotrzeć do strefy, z której mogłoby nastąpić zawrócenie. I teraz, czy to zawrócenie będzie bardzo dynamiczne, czy będzie od-, y, potrzebowało troszkę czasu? Ja uważam osobiście, że jednak musi troszkę czasu upłynąć, musi się tutaj jakiś wolumen zbudować i taki sam wolumen będzie się musiał zbudować na wykresie Bitcoina. I teraz zanim przejdziemy już do wykresu Bitcoina, to jeszcze informacja dla Was. Mamy w grupie Gambit Tradera dni otwarte od dwunastego do szesnastego marca, więc dzisiaj macie jeszcze czas na to, żeby do nas dołączyć całkowicie za darmo i do niedzieli szesnastego marca skorzystać ze wszystkich treści, które dla Was publikujemy, popatrzeć na analizy, które dla Was mamy, zobaczyć, jak nasza społeczność wygląda i jak się rozwija. Zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie. Wystarczy, że klikniecie w link, który znajduje się w opisie tego nagrania i tam już jest krótki poradnik na to, jak za darmo w kilku kliknięciach dołączyć do tej społeczności. Zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie. A my już przechodzimy w tej chwili do analizy Bitcoina. I Bitcoin, tak jak powiedziałem, jest w sporej korekcie i nie było mnie z Wami przez ostatnie dwa tygodnie, więc popatrzmy sobie z większego interwału, jak to tak naprawdę wygląda. I z interwału miesięcznego nie trzeba naprawdę wprawnego oka, żeby zauważyć, że powoli zbliżamy się do wierzchołka, który ostatnimi czasy był A T H, czyli mieliśmy tutaj stare A T H na poziomie około sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów, które niedawno w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zostało przebite. Mieliśmy bardzo długą w czasie korektę, do niej sobie za chwilę nawiążemy. No i ogromny wystrzał, wybicie po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. I ta korekta dociera nam do wierzchołka tej korekty, tego order blocka, czyli ostatniego z A T H, a historycznie też wiemy, że jak cena dochodzi do takich wierzchołków, no to z tych wierzchołków potrafi się bardzo szybko i bardzo mocno odbić. Więc z interwału miesięcznego widzimy, że dochodzimy do dosyć fajnych poziomów, które za chwilę sobie omówimy w szczegółach. Świece miesięczne tutaj bardzo mocna zielona, która była kolejną świeca dosyć spadkowa, prospadkowa, ale ta świeca prospadkowa została ponownie wybita. No i tutaj już zrobiła nam się mocna formacja prospadkowa, objęcie bessy, które nawet zostało przetestowane. To może nam kontynuować jeszcze spadki. Z interwału tygodniowego przez długi, długi czas przyglądaliśmy się temu, co się tutaj działo. Ja nawet Wam mówiłem, że do momentu, aż trwale wybijemy dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów, dla mnie to wciąż wygląda prowzrostowo. Nawet ta ostatnia tutaj faza, e, twierdziłem, że to może być jeszcze reakumulacja, z której się odbijemy do góry. No niestety to, co się wydarzyło na rynkach, spowodowało bardzo dynamiczne spadki. Później jeszcze powrót na fali tego, co prezydent Trump zapowiedział, czyli budowanie rezerwy w kryptowalutach, no ale jak widzimy, te spadki się pogłębiają. Świece tygodniowe, co nam teraz pokazują? Ta świeca była mocna prowzrostowa, ale już widzimy, że została zjedzona. No i teraz prawdopodobnie przyjdzie nam poczekać na to, aż zobaczymy się jeszcze odrobinkę niżej. No dobrze, zobaczmy już zatem, jak to wygląda razem z rysunkami. No i z rzeczy ważnych, które należy tutaj wspomnieć, to to, że docieramy, tak jak powiedziałem, do tej poprzedniej mocnej korekty. Przy tym powtarzamy jej głębokość. Ta niebieska korekta i ta, ten niebieski prostokąt to jest strefa powtórzenia tej niebieskiej korekty. W tej strefie już jesteśmy. Najpierw mieliśmy bardzo mocną reakcję prowzrostową, ale wracamy już do tych dolnych poziomów. I teraz tutaj dla mnie są tak naprawdę dwa scenariusze. Dwa, może trzy. Spróbujmy sobie je omówić. Pierwszy jest taki, że obronimy tą strefę, czyli strefa powtórzenia korekty zadziała. Bitcoin być może odrobinę muśnie górną krawędź tego order blocka, tej korekty, czyli poprzednie A T H, lekko wybije tą strefę niebieską, ale tak naprawdę się tutaj w dłuższym, w dłuższej perspektywie utrzyma. Z wyższych interwałów świece pozamykają się w strefie, więc uznamy wtedy, że ta, to powtórzenie korekty się utrzymało i z tego powtórzenia korekty możemy już rosnąć. Powtórzenie korekty, czy też generalnie korekta przygotowuje cenę do tego, żeby wybić po raz kolejny wierzchołek. To jest pierwsza, pierwszy ze scenariuszy, który tutaj rozważam i któremu będę się przyglądał, będę szukał oznak tego, czy tutaj już następuje jakieś zgromadzenie kapitału i trwałe odwrócenie. Zaraz będziemy się temu przyglądać też z bliższej perspektywy. Kolejny scenariusz mówi, mówi mi, czy też taki scenariusz, który rozważam, to jest taki, że jednak te spadki się pogłębią, ta korekta zostanie wybita, czyli przebity ten przedział cenowy. On tutaj tak naprawdę się kończy na siedemdziesięciu czterech pięćset siedemdziesięciu sześciu dolarach, a cena zatrzyma się albo w górnej części tutaj, w tym ostatnim takim order bloku, który był przed przebiciem A T H, i to jest przedział mniej więcej od siedemdziesiąt trzy pięćset do około sześćdziesiąt sześć siedemset i szczerze mówiąc uważam, że jak tylko zahaczymy tą strefę, może to być już bardzo mocny impuls do tego, żeby, żeby cena jednak wyszła wyżej i tutaj zaczął się budować wolumen. No też tak jak powiedziałem, ostatnie wierzchołki są takimi miejscami, gdzie wielu inwestorów ustawia swoje zlecenia, gdzie oczekuje zakończenia korekty. Więc to jest, może być to miejsce, które tak naprawdę może być również kontynuacją tego pierwszego scenariusza, bo jeżeli to będzie szybkie wybicie i świece pozamykają się w tej strefie, będę też rozważał uznanie tego pierwszego scenariusza. Natomiast głębsze zejście to już tutaj dolne przedziały tego order blocka. To jest naprawdę bardzo dużo zleceń, które zostało położonych, żeby tą cenę wynieść na ponad sto tysięcy dolarów i ta strefa na pewno będzie broniona przez te pieniądze. I tutaj tak naprawdę znajduje się jeszcze jedno interesujące nas miejsce, które no w tej chwili rozważam raczej jako mało prawdopodobny scenariusz, no ale warto o tym powiedzieć. Powtórzenie tej dużej zielonej korekty, największej korekty, która kiedykolwiek miała miejsce na Bitcoinie, wypada nam w miejscu około pięćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów. Ja w tej chwili nie zakładam, jakoby Bitcoin miał tak głęboko spaść. Jeżeli jednak będziemy w czasie widzieć długą, przeciągającą się korektę, kto wie, co się może wydarzyć. Na razie dla mnie to jest odległy scenariusz, więc zakładam, że albo ta strefa się obroni, albo delikatnie wjedziemy w tą strefę poniżej siedemdziesięciu trzech tysięcy dolarów i tutaj już zobaczymy jakieś sygnały na odwrócenie. I teraz, żeby to odwrócenie mogło być trwałe, no to tutaj musi się zbudować wolumen. Zobaczmy, jak długo Bitcoin przebywał w tych dolnych granicach i tutaj troszkę wyżej, żeby cena mogła się wybić powyżej poprzedniego A T H. Jak długo cena musiała się tutaj konsolidować w tej korekcie, żebyśmy mogli zobaczyć wybicie na sto dziesięć tysięcy dolarów. Ile cena przebywa tu w okolicach stu dziesięciu, stu, stu pięciu tysięcy dolarów czy stu tysięcy dolarów, aby stąd korekta mogła zejść dosyć głęboka, czyli tutaj akumulacja, tu dystrybucja, więc tutaj ponownie musi się pojawić jakaś akumulacja. Nawet jeżeli zobaczymy teraz mocne wybicie, mocny sygnał, no to prawdopodobnie i tak zobaczymy jakieś powolne tutaj budowanie się wolumenu w tych przedziałach, więc ja jeszcze nie padam, nie popadam w FOMO i Wam też polecam uzbroić się w cierpliwość, bo żeby trwale rynek krypto mógł zawrócić, no to musi się tutaj pojawić jakiś wolumen, musi się zbudować płynność, która to później pozwoli, żeby ta cena rosła, bo muszą duże pieniądze być tutaj położone, które później muszą dużo zarobić dla tych, którzy je tutaj położyli. O tym pamiętajmy. Dobrze, przyjrzyjmy się zatem z bliska temu, co się dzieje na Bitcoinie i już tutaj bardzo lokalnie zastanówmy się, jak teraz patrzeć na Bitcoina. I bardzo lokalnie ja w tej chwili rozważam scenariusze bardzo, może nie bardzo spadkowe, ale póki mamy ten lokalny trend spadkowy trwający od wierzchołka, on tu idzie mniej więcej w takiej formie. Tutaj było ostatnie bardzo znaczące miejsce, które zadziałało bardzo mocną podażą. Jeszcze jeden powrót, jeszcze zjazd poniżej tych dołków, więc dopóki ten lokalny trend spadkowy trwa, my powinniśmy rozważać tutaj scenariusze prospadkowe. Tutaj w grupie też wskazałem powtórzenie tej fioletowej korekty jako dobre miejsce na to, żeby tutaj były kontynuowane spadki. No i dopóki faktycznie jeszcze nawet ten lokalny trend tutaj spadkowy trzyma, a on będzie trzymał, dopóki trwale się nie zamkniemy powyżej osiemdziesięciu czterech tysięcy dolarów, to jest ten wierzchołek. Jak widzimy, tutaj tylko knoty pozostają, więc dopóki trwale tutaj nie zobaczymy zamknięcia, ja wciąż będę rozważał to na spadki. Tutaj pewnie będziemy sobie szukać jakiejś lokalnej strefy do tego, żeby się tutaj przyłączyć, a jeżeli ten poziom zostanie wybity, no to zastanowimy się wtedy, czy nie szukać tutaj dołączenia do jakichś lokalnych wzrostów mniej więcej w tych miejscach. Zobaczymy, jak się tutaj wszystko ułoży, do tych stref, czy nawet do tej pomarańczowej linii, którą tutaj postawiłem. To jest linia trendu tutaj ograniczająca nam te spadki, która do tej pory widać, że całkiem tutaj nam działa, więc jeżeli będziemy rozważać tutaj jakieś lokalne wzrosty, no to na pewno w wyższych granicach około dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu jeden tysięcy dolarów, czy też przy tej linii trendu będziemy dalej szukać miejsc na spadki. Żeby wykres Bitcoina trwale nam się obrócił, żebyśmy my stwierdzili, że faktycznie te spadki się już zakończyły i zaczęli szukać takich miejsc prowzrostowych trwałych, no to tutaj niestety muszę Was zmartwić. Na ten moment to jest poziom około dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, gdzie musieli, powyżej którego musielibyśmy się trwale wybić. Czyli mamy tutaj dwa miejsca w tej chwili na wykresie Bitcoina, które będą nam pozwalały jakieś nieduże pozycje długie zajmować. To jest ten poziom osiemdziesięciu czterech, który będziemy rozważać jako wzrost do tych górnych granic tutaj albo do tej linii trendu. I to jest jedno miejsce na pozycje długie, a drugie miejsce na pozycje długie to dopiero wtedy, kiedy trwale wybijemy ten wierzchołek na jakimś powrocie tutaj głębszym, najprawdopodobniej będziemy się rozglądać za tym, żeby szukać pozycji długiej. Do tego czasu albo to miejsce na short i tutaj zapraszam do społeczności, jeszcze raz mamy dni otwarte, zobaczycie wszystkie te analizy na żywo, albo tutaj górna część tego większego order blocka z tej fioletowej korekty, korekty, czy nawet tego dużego tutaj największego i tutaj też będziemy szukać miejsc na spadki. Jeszcze wracając do tego, co powiedziałem, że żeby trwale wykres Bitcoina mógł się obrócić, musimy zobaczyć tutaj jakiś większy wolumen zbudowany w, naj, najlepiej w tej niebieskiej strefie albo z zahaczeniem tej dolnej różowej. Jak zobaczę tutaj jakieś struktury akumulacyjne, no to wtedy pewnie też będziemy szybciej szukać sygnałów na wzrosty, aniżeli przebicie tego poziomu dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Więc im dłużej to będzie tutaj trwało, tym więcej będzie prze-, przechylało na szale wzrostów. Na ten moment, tak jak powiedziałem, panują spadki i tych spadków się trzymamy, ale wracając do tego, co mówiłem na początku, sentyment jest już bardzo nisko, jest bardzo negatywny, rynek jest mocno wyprzedany i, i zarówno rynek tradycyjny, jak i rynek krypto, więc to mocne wyprzedanie też nam już podpowiada, że jeżeli będziemy szukać tutaj shortów, no to nie starajmy się ich ciągnąć do nie wiadomo jakich tutaj niskich poziomów, raczej trzeba będzie realizować te zyski po wybijaniu kolejnych dołków albo po zaliczaniu jakichś istotnych stref. Tyle myślę dzisiaj na temat Bitcoina. Szybciutko zobaczmy sobie, co z tymi altcoinami. I tutaj na początek może powiem, że altcoiny często, jak mówimy, że nie czas na altcoiny, to myślimy przez pryzmat inwestycyjny, ale dzisiaj za-, zacznę przewrotnie. Tradingowo z altcoinami jest bardzo dobrze. Altcoiny można shortować, można longować, są i takie, i takie, i takie perełki znajdziemy, które dają sporo zarobić w górę i takie, które sporo zarobić w dół. Ogólnie sentyment jest bardzo negatywny i altcoiny szeroko są w słabym miejscu, ale tradingowo, i tutaj ponownie zapraszam do społeczności, naprawdę można tam znaleźć wszystko, czyli i w górę, i w dół, co tam kto zapragnie, ale to już są takie nieduże ruchy. Inwestycyjnie, teraz wracam do tego podstawowego scenariusza, no jeżeli Bitcoin spada, no to nie jest czas na alt, to jest myślę dla wszystkich jasne. Jak spojrzymy sobie na wykres kapitalizacji altcoinów spoza pierwszej dziesiątki, on jest dla mnie takim sporym wyznacznikiem, no to ten wykres jest w nieprzerwanym spadku i dopóki nie zobaczymy tutaj trwałego zawrócenia, czyli to, co Wam często powtarzam, nie zobaczymy napływu pieniędzy do rynku krypto, do rynku altcoinów, nie warto się tutaj pakować ze swoimi pieniążkami, które na pewno ciężko na nie pracowaliście.
Patrząc już tak przez pryzmat szerszej perspektywy, no ten wykres kapitalizacji spadł naprawdę już tutaj w dobre rejony, gdzie mogłoby nastąpić zawrócenie, ale zobaczmy najpierw to zawrócenie, zanim zaczniemy tutaj pakować swoje pieniążki. Dominacja Bitcoina tutaj historycznie już naprawdę pokazuje od dwa tysiące osiemnastego siedemnastego roku. Historycznie alt seasony miały miejsce tutaj, w, jak wskaźnik docierał w okolice sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu pięciu tysięcy punktów, to są punkty procentowe czy procenty. I z tego miejsca faktycznie mieliśmy jakiś jeden alt season, drugi alt season, trzeci alt season i tutaj, jeżeli tutaj dojdziemy, no to faktycznie może coś takiego się pojawić. Na ten moment jakieś pomniejsze tutaj wzrosty na altach były przy tych dużych korektach. Na ten moment widzimy, że Bitcoin jednak rośnie, dominacja, może nie tyle Bitcoin rośnie, co dominacja. Tutaj muszę się poprawić. Dominacja Bitcoina rośnie, więc to nie jest czas na alty. No i pokazuję to też moje badanie przepływów w krypto, gdzie nie widzę większej dynamiki na altcoinach. Raczej ta dominacja Bitcoina będzie rosła, kapitalizacja krypto w tym momencie w korekcie spada, więc najpierw musimy zobaczyć zawrócenie na Bitcoinie, przypływ pieniążków do krypto i wtedy będziemy się przyglądać temu, czy dynamika kapitalizacji altcoinów rośnie, czyli czy altcoiny rosną szybciej niż Bitcoin i to nam powie o tym, że warto część swojego kapitału przerzucić do altcoinów. Tutaj nawet zaznaczyłem sobie Ethereum, które no niestety jest na równi pochyłej. Ethereum, dynamika tego Ethereum jest naprawdę bardzo słaba. To myślę, że wszyscy też widzicie na wykresie tego altcoina. No i na koniec szybciutko przejdźmy sobie do analizy jednego z altcoinów i tutaj już przechodzimy do platformy naszego partnera, czyli platformy X T B. W platformie XStation znajdziecie między innymi Chainlinka, jak i inne kryptowaluty, a jeżeli chcecie założyć tam konto, to reflinka czy też link znajdziecie w opisie tego nagrania. I co my widzimy na wykresie Chainlinka, bo też zastanawiamy się w społeczności, czy faktycznie te duże wyprzedaże to nie jest okazja, żeby gdzieś inwestycyjnie poszukać sobie altcoinów. Jednym z takich altcoinów, który często się pojawia faktycznie jest Chainlink. Jak popatrzymy sobie na niego z dłuższej perspektywy, z większej, nawet tutaj od już dwa tysiące dziewiętnastego roku, jeżeli pomierzymy to nawet od zera, no to żeby tutaj znaleźć taką s-, większą strukturę korekcyjną A, głębokie, naprawdę głębokie A, tutaj jakieś trwające B, kiedyś może narysuje nam się C, więc ta duża struktura korekcyjna na razie nam się do niczego nie przydaje, więc ja sobie to oznaczam, zaznaczam, ale na razie te struktury trwają, nie możemy ich jeszcze wykorzystać. Jak spojrzymy sobie tutaj od tego, e, dołka fali A i zaczniemy to mierzyć, no to możemy gdzieś tutaj struktury pomocnicze sobie wyszukać i wśród tych struktur pomocniczych mamy jakieś A, B i tutaj trwające C ze znakiem zapytania. Za chwilę przejdziemy sobie do szczegółów. Natomiast jak spojrzymy na ten wykres, to to, co nam się rzuca w oczy, to są struktury akumulacyjne.
I tutaj mieliśmy pierwszą taką dużą strukturę akumulacyjną, która trwała od kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku aż do, uwaga, października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bardzo długa struktura akumulacyjna, która pozwoliła cenie z około nawet czterech do pięciu dolarów wyskoczyć do, uwaga, dwudziestu dolarów, więc bardzo duży wzrost. Później dostaliśmy korektę do przetestowania tej struktury akumulacyjnej, to jest to A tutaj oznaczone. Z tej korekty dostaliśmy kolejną strukturę akumulacyjną, która trwała już tutaj krócej, ale dała nam na tyle duży zgromadzony kapitał, który pozwoli cenie wyjechać prawie do, czy nawet ponad trzydzieści dolarów. Stąd dostaliśmy kolejną korektę, kolejne przetestowanie tej struktury akumulacyjnej, więc tutaj możemy mieć powoli jakieś, jakieś sygnały na to, że ta korekta być może się zakończyła. I wracając już do tego, co powiedziałem o tej strukturze A B C, ten zielony prostokąt to jest miejsce na zakończenia korekty i tutaj możemy sobie zaznaczyć korektę pędzącą, korektę prostą, to już jak kto woli. Przejdźmy sobie do niższego interwału. Tutaj z interwału jednodniowego widzimy, że knotami wyszliśmy poniżej tej strefy, ale zatrzymaliśmy się jednak w tym prostokącie. To może być miejsce faktycznie do tego, żeby stąd ryneczek zawrócić, ale potrzebujemy sygnału płynącego z tradycyjnych rynków, z Bitcoina i też zobaczyć, że na Chainlinku ten wolumen tutaj powoli się buduje i widzimy powoli jakieś trwałe zawrócenie. Jak spojrzymy sobie jeszcze z niższego czterogodzinowego interwału, no to widzimy po pierwsze, że mamy dwie strefy, które będą bronić jeszcze spadków. Pierwsza z tych stref, ta tutaj różowa, to jest ten ostatni order block w tym lokalnym trendzie spadkowym. No i widzimy, że Chainlink dzisiaj ma jakieś zakusy na to, żeby spróbować tą strefę pokonać. Jeżeli się nie uda, zostanie tutaj knot, ewentualnie jakaś formacja, no to będzie to dla nas przesłanka do tego, żeby stąd jeszcze spróbować pozycji short, czy to do wybicia tego dołka, czy gdzieś tutaj do dolnych rejonów tego. To już jest handel z niskich interwałów, więc zapraszam jeszcze raz do społeczności. Jeżeli ta strefa zostanie pokonana, no to uwaga, tutaj wyżej jeszcze jest jedna strefa, no i ta strefa niestety jest mocniejsza i ta strefa będzie bronić spadków tutaj z większych interwałów, z tego dużego naprawdę lokalnego trendu spadkowego. Żeby trwale myśleć o tym, żeby Chainlinka nam zawrócić, no to musimy pokonać tą strefę, czyli musimy pokonać poziom około siedemnaście dolarów pięćdziesiąt centów, mniej więcej to jest, to jest ten poziom. I żeby, tak jak Wam już to bardzo często powtarzam, żeby mieć pewność na to, że nasza inwestycja będzie bezpieczniejsza, no to najlepiej wyczekać wybicia tego poziomu i dopiero na korekcie szukać tutaj miejsca do dołączenia. Bo jak widzimy, ten trend spadkowy jest bardzo mocny, więc nie warto tutaj jeszcze ryzykować swoich oszczędności i próbować wchodzić na tych poziomach, no bo ten spadek najzwyczajniej w świecie może się jeszcze pogłębić. Podsumowując, tradingowo, Możemy szukać pozycji short w pierwszej strefie, w drugiej strefie, a na pozycje długie czas przyjdzie w momencie, kiedy trwale wybijemy te tutaj poziomy. I to tyle, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Jeszcze raz przypominam o dniach otwartych społeczności. Zapraszam bardzo serdecznie. Wystarczy, że klikniecie link w opisie tego nagrania do naszej społeczności Discord. Tam krótka instrukcja przeprowadzi Was przez proces dołączenia. To tyle na dzisiaj. Dzięki i do usłyszenia.